Młodszy aspirant Wyciszkiewicz Mariusz, zastępca dowódcy jednostki ratowniczo-gaśniczej P S P w Malborku oraz oficer prasowy komendanta powiatowego P S P w Malborku. W dniu dzisiejszym na obiekcie Centrum Handlowym Jagiełło odbędą się, e, ćwiczenia, e, doskonalące dla, e, funkcjonariuszy Państwowej Straży Pożarnej. Są to ćwiczenia, e, z planu rocznego. Takie ćwiczenia odbywamy w każdym miesiącu na różnych obiektach w Malborku i dzisiaj takim obiektem jest Centrum Handlowe Jagiełło. Ćwiczenie będzie polegało na zadymieniu jednego z pomieszczeń w obiekcie na poziomie piwniczym, piwnicznym oraz udzieleniu i odnalezieniu osoby poszkodowanej, która się w tym, e, budynku znajduje. Są to ćwiczenia doskonalące dla strażaków, z tego względu, że mamy dużo obiektów i różnych budynków i chcemy, żeby nasi funkcjonariusze byli zapoznani z tymi obiektami, doskonalili swoje umiejętności taktyczne oraz, y, sprawność fizyczną.
Dzień dobry, witam. Nadkomisarz Tomasz Żuchowski, naczelnik Wydziału Prewencji. W dniu dzisiejszym e, prowadzimy tutaj wspólnie ze Strażą Pożarną e, działania. Naszym wątkiem e, ćwiczeń dowódczo-sztabowych jest e, zagrożenie terrorystyczne. Z założenia e, wynikało, że podczas e, przyczyną pożaru mógł być wybuch, dlatego nasi pirotechnicy sprawdzają miejsce po zakończonej akcji gaśniczej przez Straż Pożarną. Nasi pirotechnicy sprawdzają teraz miejsce. Jest już na miejscu grupa dochodzeniowo-śledcza, która dokonuje rozpytania świadków, którzy zostali ewakuowani, czy ktoś widział jakieś podejrzane osoby lub jakieś podejrzane pakunki. Z racji tego, że był słyszany huk, dlatego sprawdzamy pod kątem zagrożenia terrorystycznego. Działamy, współdziałamy wspólnie ze Strażą Pożarną przy tych ćwiczeniach.